Xiaomi lepsze, ale może nie tym razem. Obok mnie widzicie testowaną przeze mnie frytkownicę Xiaomi o pojemności 3,5 litra, więc to najmniejsze urządzenie w ofercie tego producenta, ale kosztuje tylko 350 zł i posiada kilka niesamowitych feature'ów. Pierwszy to ta kieszeń. Ta kieszeń ma pojemność jedynie 3,5 litra, ale ma również dodatkowy ruszt, dzięki czemu uzyskujemy dodatkowy poziom, więc więcej miejsca na pieczenie. Poza tym w tej cenie otrzymujemy również moduł Wi-Fi, a więc aplikację, którą możecie sterować tym urządzeniem zdalnie i wybierać dodatkowe przepisy. Mamy tutaj również panel sterowania z pokrętłem i wyświetlaczem OLED w języku polskim. Ja za nim nie przepadam, bo wiecie, śliskie kurczakowe rączki, nie jest to najwygodniejsze, ale wy go pokochacie prawdopodobnie, bo jest wygodny i naprawdę bardzo ładny. Ja robiłem w nim kurczaka, robiłem w niej frytki, robiłem w niej pizzę, wszystko wyszło znakomicie. Jeżeli miałbym znaleźć jakiś minus, brak rączek. Wygodniej by się przynosiło jednak z rączkami. Jeżeli jesteście dwuosobową rodziną albo jednoosobową rodziną, kupujcie. Jeżeli macie więcej domowników, poszukajcie czegoś większego.